Niestety głos odmawia mi posłuszeństwa. W związku z tym, że cieszę się tak bardzo jak wy, a mam do was kilka, kilka zdań, które chciałam osobiście wygłosić. Poprosiłam Andrzeja Halickiego o to, aby za chwilę odczytał to, co ja bym do was powiedziała. Ale mimo tej niedyspozycji głosowej jestem tu, bo uważam, że moja obecność jest o tyle ważna, nie tylko dla Warszawy, dla warszawiaków, ale również dla pani prezydent, dla Hanny Gronkiewicz-Waltz, którą wspieram osobiście, ale wspieram cała Platforma. Ta Platforma, która dzisiaj nie jest obecna, ta, która w Polsce, w całej Polsce trzyma za nią kciuki. Ja myślę, że wszystko to, co się w następnych dniach wydarzy, skończy się wyjątkowo dobrze dla tego miasta i dla pani prezydent. Haniu, trzymam za ciebie kciuki. Zawsze będę z tobą, zwyciężaj.